Książulo u Magdy Gessler zjadł carbonarę, która nie była poprawnie wykonana. Przepraszam bardzo, był w restauracji, w której Magda Gessler robiła kuchenne rewolucje. Zobaczmy to, a następnie pokażę przepis.
Dzisiaj idziemy sprawdzić knajpę, która całkiem niedawno przeszła kuchenne rewolucje. Tu jest mnóstwo tych grudek z jajka. No, powiem to po raz kolejny. Zrobiła nam się tutaj jajecznica. No to nie jest po prostu pożądana forma carbonary, przynajmniej przeze mnie.
Ja nie umiem powtórzyć carbonary w domu, zawsze coś mi nie tak pójdzie, ale rzeczywiście konsystencja fajnie, jakby była taka kremowa.
Cześć, miło Cię znowu zobaczyć. Dzisiaj ugotujemy carbonarę. Składniki: czarny pieprz, żółtka, 2 sztuki, spaghetti 75 gramów, guanciale 70-90 gramów, pecorino romano lub grana padano 30 gramów. Zrób zrzut ekranu, będziesz miał na później. Potnij guanciale w dużą kostkę. To właśnie guanciale nadaje carbonarze swój wyjątkowy smak. Dla pewności oparzam dwa jajka, żeby pozbyć się salmonelli ze skorupki. Oddziel żółtko od białka. Jak masz wiejskie jajka, to będzie dopiero pycha. Na zimną patelnię wsypujemy boczek. Przypiekamy guanciale, żeby z zewnątrz było chrupiące, a w środku soczyste. Przekładam gotowe guanciale do pojemnika. Nie wylewaj czasem tego tłuszczu, będzie nam potrzebny. Tłuszcz z guanciale wlewam do pecorino romano. Dodaj dwa żółtka i wymieszaj, aż wszystko w miarę się połączy. Posól wodę pod makaron. Dodaj 75 gramów spaghetti do wody. Jest to porcja na jedną osobę. Ugotuj makaron na twardość, którą Ty preferujesz. Ja lubię miękki makaron. Patelnia na małym ogniu i dodaję wcześniej wymieszane żółtka, grana padano i tłuszcz z guanciale. Dodaję małą chochelkę wody z makaronu, która jest słona. Dodaję teraz letni makaron. Idealnie zrobione guanciale. I teraz na małym ogniu mieszam wszystko, nigdzie mi się nie spieszy, przecież nikt mnie nie goni. To nie jest restauracja. Mam czas, prawda? To w tym momencie możemy popsuć najbardziej carbonarę. Obserwujemy. Mieszamy, kontrolujemy temperaturę. Dodaj grubo świeżo zmielonego pieprzu. Wymieszaj wszystko na sam koniec. Podawaj ciepłe. Carbonara szybko stygnie. Jak na pewno widzisz, konsystencja jest prawidłowa, ser jest roztopiony, natomiast jajko nie jest ścięte. No i oczywiście ubrudziłem talerz, to trzeba wytrzeć. Posmakujmy, czy taka dobra. Po prostu. Ale dobre. Jest punkt. To jest to. To jest ten smak. Pyszniutkie. Żebyście wy mogli to posmakować.
Widziałem stolik obok, pan też zamówił carbonarę, jego carbonara wyglądała dużo lepiej. Nie widziałem...
Też właśnie zwróciłem na to uwagę, tak.
Widziałeś to? Nie widziałem tych grudek. Nie wiem, no ktoś po prostu dosłownie 10 sekund za długo podtrzymał na patelni ten makaron. No trudno, zdarza się.
A teraz specjalnie przegnę w drugą stronę, żeby pokazać Tobie, jak wygląda źle wykonana carbonara. Patelnia jest zbyt mocno rozgrzana, temperatura jest za wysoka, jajko będzie się ścinać To jest gotowa metoda na katastrofę. To dodajmy nasze wymieszane żółtka, ser grana padano, tłuszcz z guanciale. Jak jajko zacznie nam się ścinać na patelni, to już nie ma ratunku, nie ma tego jak schłodzić. Jedyną opcją jest zrobienie całości na nowo. Zobacz, to wszystko jest ścięte. To nie jest carbonara, to jest jajecznica z makaronem. Tego inaczej nie można nazwać. Tego nawet fajnie na widelec nie nawiniesz. Carbonara na guanciale wyszła idealna. Pamiętaj, zasubskrybuj, zostaw dzwoneczek i cześć. Na razie, do zobaczenia.